Chryste Panie, naprawdę jak ja to dzisiaj zrobię, to będzie moje zwycięstwo. Włos, gwiazda. Nie znoszę biegać, dlatego <laughs> właśnie idę w bieganie, bo jeśli chcesz czegoś w życiu, musisz robić te małe działania, a nie siedzieć na kanapie. Ego, umysł, umysł, ego. Właśnie przed takimi rzeczami, jak dzisiaj ja zamierzam zrobić, czyli biegać po lesie. No, najchętniej to by mnie cofnęło z powrotem zaraz do domu. No bez jaj. Kim jestem? Cześć, jestem Monika. Jestem przedsiębiorcą, jestem marzycielem, jestem kromaniaczką, jestem zakochana w Chorwacji. Słuchajcie, ja już sapię, a właściwie szłam po prostej z lekkim wzniesieniem. Obłęd. Zbliżamy się do Doliny Elfów, z tego co kojarzę. Piękne miejsce, dlatego zamiast pokazywać moją twarz, pokażę wam to. No dobra. Zaczęłam pomalutku, ponieważ nie znoszę biegania, a moje ciało zapomniało już, czym to jest, Chryste Panie. Jeżeli to wrzucę w świat, nie dla lajków, bo chodzi o to, że ja wiem, że to jest i że jest ślad, no i że wypada po prostu to robić, a nie dać dupy. Tylko żeby właśnie osiągnąć kolejne jakieś swoje małe mistrzostwo. O kurde. O Jezus, już skurcze jakieś w ciele. No bez jaj. Ciało się będzie bronić, bo ono nie ma na to ochoty. Ale ja jestem już w takim miejscu, kiedy czuję, że potrzebuję zadbać o tą świątynię ducha, jak to się mówi, czyli o ciało. Będziecie słyszeć takie plusku, plusk, bo wzięłam sobie wodę. Głowa mi zaczęła krzyczeć, ej, zatrzymaj się. Jestem przygotowana, a <laughs> nie wyrzucam, mrożę wodę. Nalewam wodę z kranu, wrzucam do zamrażarki, odmrażam, przelewam do dzbanka szklanego. Na dzbanku szklanym możesz napisać hasła typu zdrowie, miłość, harmonia, sukces. Żywa woda. To Emoto Masaru zrobił takie doświadczenie w latach 90. Trup, trup, trup. Pieseczka mi postawili na drodze, a przy pieseczkach się nie biega, bo jeszcze pomyśli, że będę się za nim bawić i zacznie mnie gonić albo kąsać w dupę. Okej. Czyli wszechświat dba. Po co to robię? Kiedy ogarniasz, już kumasz, o co chodzi w Matrixie, a jesteś w Matrixie, bo się na to zdecydowałeś.
Może być takie poczucie, że w jakimś momencie utykasz. Ja wiem, że utykam w fizyczności ostatnio. Znaczy, robię mnóstwo rzeczy na poziomie umysłu, planowania, jakieś projekty, ale nie robię nic z ciałem. Górka. O kuźwa. A z górki? Czy sobie zrobić pod górkę? Psy. No dobra, sobie zrobię tutaj w lewo pod górkę lekko. Ostatnio się zorientowałam, że szukam bodźców. Uświadomiłam sobie też, że jestem uzależniona od dopaminy, ale to jest akurat okej. Po co to wszystko? Kiedy czujesz, że utknęłeś, utknęłaś, jest takie miejsce w tobie, może być parę takich miejsc w tobie, gdzie wiesz, gdzie twój umysł, ego umysł, on ci będzie mówił, bo on ma cię utrzymać w przeżyciu. I on ci będzie zawsze mówił, że jest okej, że zostań tam. A ty na przykład czujesz, że kuźwa, to jest jak kula u nogi, że tu trzeba wpuścić powietrze, tu trzeba trochę poruszać biodrami, tu trzeba otworzyć okna, tu trzeba wpuścić właśnie słońca trochę. I chodzi o to, że jeśli już jesteś świadomy, świadoma, że potrzebujesz zmiany, takiego jebnięcia, to znajdź to miejsce, w którym będzie ci najtrudniej i po prostu wejdź w to na pełnej kurwie. Ja właśnie dzisiaj postanowiłam to zrobić. Jest chyba godzina 16. Ludzie skończyli jeść schabowe i popijają teraz kawą, bo zawsze po ciężkim i tłustym jedzeniu, które spala się w ogniu węglowodanowym, będziemy potrzebowali czegoś słodkiego. A, ależ to taka kawka, która jest jednak trochę oszustwem, bo wtedy najlepiej to jest się napić wody. Dzisiaj w ogóle zrobiłam fajne rzeczy. Postawiłam panu herbatkę. Ha, tu zmyła. Mój umysł ocenił, że ten pan, który siedzi w rogu w kawiarni, jest bezdomny. Potem się okazało, że on jest stałym klientem. No, ale herbatka poszła. Kupiłam też cudne kieliszki do szampana ze złotem.
Właśnie, to jest najważniejsze. Wszystko jest iluzją, żyjemy w iluzji. Żyjemy w wirtualnym świecie. A tu się chyba nie da skupić. Świadomie kreuję mój świat. Nie ma tragedii. Mój umysł naprawdę jak tak mnie sabotował przed wyjściem, że byłam przekonana, że się rozjadę gdzieś pomiędzy na jakimś liściu śliskim i wrócę do domu upierdzielona i poturbowana, ale jest naprawdę elegancko. Pozłacane kieliszki, szampan, no i toast za moje zwycięstwo, bo zwyciężyłam w tym życiu. Jeżeli masz świadomość, że ty sobie to wszystko kreujesz, a że przed tobą są nieograniczone możliwości, bo we wszechświecie wszystko już jest. W tej grze zwanej Matrix są już wszystkie dane. Trzeba się tylko dostroić, to poczuć się, jakby to już było. I o to chodzi. Biegam, nie lubię, ale wiem, że jak to przezwyciężę, dam radę i będę robiła to codziennie, to dam radę ze wszystkim. Jeśli masz tak jak ja, że kumasz bazę, ale też widzisz, że w pewnym miejscu gdzieś jest trudniej, gdzieś się jakby nie da. To właśnie jest to miejsce, gdzie trzeba wrzucić bombę. Jest nieźle. Naprawdę jest nieźle. Jestem w szoku, bo nawet nie bolą mnie moje zastygłe kolana. A i o tym też będzie za chwilę. Odbiorę tylko od mojej kochanej Ewci kolagen. Zacznę go łykać. Jutro pierwszy koktajl z czystym białkiem. Wchodzę w to, ponieważ czuję, że już muszę po prostu zrobić to dla siebie. To jest mój pierwszy tydzień, kiedy zaczęłam wstawać wcześniej po to, żeby zdążyć wypić szklankę ciepłej wody. Ha, nigdy tego wcześniej nie robiłam. Uhu. A i jeszcze oczywiście zimny prysznic. Dałam radę, bo tylko tak wiem, że ja będę w stanie siebie zdyscyplinować. Inaczej i będzie to tylko i wyłącznie złudzeniem, kolejnym oszustwem pod tytułem a dzisiaj nie, bo dzisiaj nie mam dnia, a boli mnie brzuch, bo mam okres, a pada deszcz, a boli mnie dupa i tak dalej, i tak dalej. Dlatego będę robiła to codziennie i będę to wrzucać, zobaczymy, jak daleko widzicie, albo i nie widzicie, bo może mnie wcale nie oglądacie. <laughs> A teraz tam. A teraz tam, czyli Dolina Elfów. Trochę z innej strony, bo ja przyszłam stamtąd i zaczęłam tam. Tu, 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 tu. Zrobiłam sobie takie kółeczko, wylądowałam tu. Czuję się świetnie. Tak, mogę poklepać się po ramieniu i powiedzieć: dobra robota, Monia. Jest element tej rzeczywistości, ponieważ wiedz jedną rzecz. Wszyscy żyjemy w tej samej iluzji. Jesteśmy wszyscy w tej samej grze. Pytanie, jaki zarzucisz sobie program. Ja lubię się klepać po ramieniu i mówić sobie dobra robota, ponieważ od dziecka nigdy nie słyszałam tego od mojej rodziny, że zrobiłam coś dobrze, wręcz przeciwnie. Inne rzeczy, które zakodowały mnie na braki. Teraz, mając 44 lata, pracując ze sobą, rozkodowywuję to, to nigdy nie zniknie. Nawet nie łudź się, że będziesz w stanie to z siebie zmyć czy rozpuścić. Nie, to jest w tobie i będzie się odzywać i tak taki test wszechświata. Już, czy jeszcze nie ogarnęła, czy nie ogarnęła. Natomiast to rozpoznanie umożliwia wgranie nowych kodów. Co ja ci będę mówić? Zalogowałam się do tego wszechświata, do tej gry. Rozpoznałam to, że jestem stworzona do wielkich rzeczy i robię te wielkie rzeczy. A to, co zrobiłam sobie dzisiaj, <laughs> no, to jest mój mały sukces. Trochę struptam, bo jeszcze się przewrócę i się sturlam i dopiero by było. Jeśli <laughs> przeszedłaś, przeszłaś przez tą drogę ze mną, to ja Ci bardzo dziękuję i do zobaczenia jutro.